Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Moim i Państwa gościem jest ksiądz profesor Waldemar Cisło, dyrektor Polskiej Sekcji Pomocy Kościołowi w Potrzebie. Szczęść Boże.
Kłaniam się, panie redaktor, kłaniam się naszym słuchaczom.
Turcję i Syrię nawiedziło tragiczne, potężne trzęsienie ziemi. Syria jest w trudniejszej sytuacji niż Turcja?
Tak, no przypomnijmy te chociażby obrazy, które do nas docierają dzięki uprzejmości mediów. Widzimy, że Turcja pomimo tych trudności gospodarczych, które ma, no jest to jednak państwo funkcjonujące, ma straż pożarną, ma te wszystkie siły porządkowe, ma system polityczny, no jest członkiem NATO, nie jest to kraj, który jest w stanie wojny. Natomiast w przeciwieństwie, i, i tak wiemy, że są olbrzymie problemy, przecież chociażby ten przykład naszych strażaków, którzy mieli dojechać do innej miejscowości, a zostali przez mieszkańców innej zniszczonej miejscowości zatrzymani na siłę, żeby u nich ratowali ludzi, którzy ewentualnie znajdują się pod gruzami. No i druga rzecz, to przypomnijmy to, co jest najgorsze dla chociażby Syrii, to to jest kraj od jedenastu lat ogarnięty wojną, więc możemy sobie tylko wyobrazić, jak to wygląda przez te obrazki, które docierają do nas z Ukrainy. Syria, na którą nałożone jest embargo, chociażby takie, które bardzo utrudnia życie, jak części zamienne do urządzeń medycznych, niektóre leki, inne bardzo konieczne do życia towary. Spadła bardzo też siła nabywcza pieniądza, ta pensja, która tam, jeśli już ktoś ma pracę, to jest czasami około czterdzieści do pięćdziesięciu euro miesięcznie, a żeby utrzymać rodzinę trzeba około dwustu. Do tego przypomnijmy, że to jest też na, na bardzo niedobry czas, bo nigdy zresztą nie ma dobrego czasu, żeby nastąpiło trzęsienie ziemi, ale zima, chłód, tam nie ma za co kupić nawet oleju do ogrzewania. Często ci ludzie, przypomnijmy też, że w Syrii mamy miliony osób, które są uchodźcami wewnętrznymi, bo nie wszyscy byli w stanie uciec poza granice kraju. Czyli z takich miejscowości jak Aleppo, jak Homs, gdzie były silniejsze walki, ci ludzie uciekli na przykład do Tartus, mieszkają w takich prowizorycznych obozach, więc tym bardziej tam z ogrzewaniem, z zapewnieniem warunków sanitarnych jest bardzo trudno. I, i na to wszystko, na to ogromne nieszczęście, czyli trzęsienie ziemi, strach, obawa, te wstrząsy wtórne. Rozmawialiśmy z tamtejszymi księżmi, zresztą niedawno wypowiadał się biskup Odo, to jest chaldejski biskup pracujący w Aleppo, który mówił o dramacie tamtejszej, tamtejszej społeczności.
Ratownicy z całego świata ruszyli do Turcji, także polscy ratownicy, ale do Syrii nie, właśnie ze względu na wojnę.
Tak, no to jest kraj, który mówię, ma, jest, jest embargo, to dodatkowo powoduje kłopoty, pro-, mamy duże problemy z prze-, przemyceniem czy prze-, przetransportowaniem pomocy humanitarnej. Przygotowujemy się jako Pomoc Kościołowi w Potrzebie i Fundacja Przyjaciel Misji po polskiej stronie, natomiast po tamtej stronie mamy Fundację I C A R E i naszych księży, siostry, z którymi pracujemy od lat, chociażby siostra Ani w Aleppo, która od samego początku wybuchu wojny opiekuje się ludźmi.
Już wtedy mieliśmy te smutne doświadczenia, bo trzeba było przemycać żywność, bo pamiętajmy, proszę Państwa, że często w takich krajach wojny, to już widzimy teraz z Ukrainy, że woda, prąd, żywność często są używane jako broń, żeby szybciej zmusić ludność do poddania się. No to wyłącza się dopływ wody, czy do prądu, i czy ogranicza się dostęp organizacji pomocowych z dostarczeniem żywności. No to jest bardzo trudne.
A dane dotyczące ofiar w Syrii są zaniżane?
Tak, no proszę Państwa, no sami widzimy, że w Turcji rząd obawia się buntu, więc widzimy, jak reaguje, a proszę sobie wyobrazić tam, gdzie, gdzie ludzie sami musieli się wydobywać swoich bliskich spod gruzów, bo, bo nie działały żadne służby. No i wtedy, kiedy było, mówiło się o pięciu tysiącach, to oficjalne, żeby mieli Państwo skalę porównawczą, to oficjalne dane mówiły o półtora tysiąca, czyli widzimy, że może, może nawet trzy, czterokrotnie są zaniżone te, te, te dane. Także tak, przynajmniej takie mam informacje od tych naszych partnerów na miejscu, od księży, od biskupów, którzy tam z tymi ludźmi są.
Widziałam wypowiedź kobiety, która mówiła, trochę się już po wojnie odbudowaliśmy i teraz znów tragedia, znów trzęsienie, no, trzęsienie ziemi.
Tak.
Jak wygląda ta codzienność Syryjczyków na tych terenach?
Przede wszystkim troska o, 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 codzienne, o codzienne potrzeby, czyli chleb dla swoich dzieci, już nie mówię o, o nie, nie daj Boże, jak się powie Pani, no, ale jak mówimy, można jeść chleb z szynką albo można jeść suchy i, i jak, jak nie ma pieniędzy. Natomiast jeśli się wydarzy takie nieszczęście, bo to, co dla nich jest bardzo dużym problemem, to jest opieka medyczna, która no, z tych powodów, o których wcześniej mówiłem, też kuleje i są braki leków i po prostu ich nie stać. No bo jak ktoś zarabia tam powiedzmy na rodzinę czterdzieści do pięćdziesięciu euro i nagle trzeba kupić lek za dwadzieścia, za trzydzieści albo zapłacić, nie daj Boże, za jakąś opiekę medyczną czy pobyt w szpitalu, no to jest katastrofa finansowa dla rodziny. Myśmy organizowali taką dużą akcję dzięki wsparciu rządu pięć milionów złotych, wyręczyliśmy pięćdziesiąt tysięcy, czy pomogliśmy wyleczyć pięćdziesiąt tysięcy Syryjczyków. To był niesamowicie ważny projekt, który sobie bardzo cenili, no bo leki, medy-, jakieś tam problemy medyczne to jest katastrofa dla rodziny. No a teraz przy, przy okazji tego wybuchu na pewno wiele osób też zostało rannych, zostało poszkodowanych, więc też wymagają czasami dość drogich procedur medycznych.
Czyli mówiąc wprost, Syryjczyków czeka kolejna katastrofa humanitarna i kolejny cios dla ludzi, którzy cierpią już tyle lat z powodu wojny.
Tak, no my jako Pomoc Kościołowi w Potrzebie i Fundacja Przyjaciele Misji chcemy taki gest solidarności. Aktualnie jesteśmy na etapie zbierania środków finansowych, bo to jest najprostsze i najszybciej można zrobić i chcemy kupić w Libanie i, i przewieźć przez granicę no, żywność, która, no, musimy pamiętać, że no, nie damy im ryżu, bo nawet nie ma go na czym ugotować, bo wiadomo, że tam nie ma prądu, nie ma, nie ma niczego, więc trzeba taką żywność kupić, która by była do, nadawała się do spożywania w takich warunkach obozowych czy, czy, czy po trzęsieniu ziemi. Potrzebują ciepłej odzieży, no też chcemy Kupić na miejscu, bo komplet spodnie ciepłe, sweter i kurtka to jest pięć dolarów tam na miejscu, więc wiemy, że to są dość, w Polsce za takie pieniądze naprawdę niczego nie kupimy. Dlatego też prosimy naszych dobrodziejów o wpłatę właśnie na konto z dopiskiem Syria i chcemy, może też uda nam się zachęcić tutaj, czy, czy firmy nasze, czy które by nas też wspomogły i chcielibyśmy taki, taki projekt dla dziesięciu tysięcy rodzin przygotować paczki żywnościowe i paczki higieniczne, tak jak to robiliśmy dwa lata z rzędu przy okazji odwiedzin Libanu, gdzie pomagaliśmy rodzinom, które były ofiarami wybuchu w Bejrucie.
Czyli jeśli ktoś chce pomóc, to lepiej wpłacać środki finansowe, bo to jest prostszy sposób pomocy.
To jest najbardziej to jest najbardziej praktyczne i najszybsze, bo tutaj no, będziemy też w drugim etapie, mamy też już wstępną zgodę pana premiera, ministra obrony Mariusza Błaszczaka, że jakby zbieramy to mleko, no tylko to troszkę potrwa, bo chcemy mleko w proszku zawieźć, skorzystać z uprzejmości wojska i tym transportem dowieźć to do Libanu, a potem dalej przez granicę do Syrii drogą lądową, bo jak wiemy, w Syrii są wszystkie lotniska pozamykane, ale jest możliwość, żeby to zrobić.
Mhm.
Natomiast no, tutaj jak najszybciej to chcemy po prostu zawieźć tam pieniądze, kupić na miejscu, przygotować te paczki i po prostu je rozdać. Bo w Libanie jesteśmy w stanie przygotować i kupić i przewieźć przez granicę, to jest tylko kilka godzin transportu zajmie.
A to jest trudne zorganizować ten konwój humanitarny? Myślę już o tej logistyce.
Jest to bardzo, jest to, jest to bardzo trudne, ale mamy dobrych aniołów stróżów, więc do tej pory mogliśmy na nich liczyć i myślę, że tym razem też pomogą.
I już na sam koniec pozostaje ksiądz w kontakcie z księżmi i siostrami zakonnymi stamtąd. Oni cały czas tam są, nie wyjeżdżają i też pomagają.
Nie, no proszę Państwa, tutaj przypomnijmy, bo my w Polsce, w Europie często słyszymy tylko ten czarny P R Kościoła o księżach, no to już lepiej nie, nie przypominać, co się mówi, bo wystarczy pierwszy lepszy portal internetowy włączyć. Natomiast proszę pamiętać, i to nam pokazała też wojna, te obrazki z Ukrainy, że Kościół w takich miejscach trudnych jak Irak, Syria jest domem, jest kuchnią, jest noclegownią, jest wszystkim. I to, i to jak nazywamy Kościół matką, to tam się naprawdę pokazuje, że Kościół to jest matka i dzięki tym siostrom, księżom, które pozostali, często też narażając swoje życie, bo dwóch kapłanów zginęło również i, i wiemy, że, że, że to, to, to była ta cena, czy przez porwania, czy przez inne rzeczy w trzęsieniu ziemi też dwóch zginęło, więc wiemy, że zostają do końca ze swoimi wiernymi, bo uważają, że kapłan to i siostra to nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, ale szczególnie są potrzebni wtedy, kiedy jest źle.
Ksiądz profesor Waldemar Cisło, dyrektor Polskiej Sekcji Pomocy Kościołowi w Potrzebie, był gościem poranka siódma dziewiąta. Dziękuję księże, szczęść Boże.
Kłaniam się, dobrego dnia. Dziękuję Państwu za wszelką życzliwość, a kogo nie stać na pomoc materialną, pamiętajmy, że módlmy się za tych ludzi, prośmy o pokój dla tamtego rejonu świata i nie tylko.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.